Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jestem Cacper dziewięć, a to kolejny odcineczek z Clash Royale, zwykłego Clash Royale, także na samym począteczku możecie zostawić po sobie łapę w górę z komentarz, bo to mnie naprawdę motywuje. I mam dla was jeszcze jednego newsa, słuchajcie, a mianowicie zrobiłem, a właściwie zrobię zaraz po nagraniu tego odcinka konto, tak sobie wpadłem dla widzów e, na Facebooku, bo nie wiem, dostaję tyle zapytań, tyle próśb o to konto na Facebooku, żeście, żebym dodał was do znajomych, że stwierdziłem, że dobrze, zrobię specjalnie nowe konto na Facebooku dla was. Także nawet jak nie teraz, to myślę, że do kilku godzin, maksymalnie dzień, wrzucę tam linka na dole do tego konta i żebyście mogli mnie tam dodać do znajomych, obiecuję, przyjmę was wszystkich. Także link jest na dole, tam w opisie, a może nawet tu się pojawi, tak dam ręce w razie co, no i okej. Także co, bez zbędnego przedłużania już zapraszam was do oglądania, pamiętajcie o tym koncie i lecimy z koksem. Okej, jesteśmy w samym C R-ze, dzisiaj mam dla was coś takiego jak czym jest Magical Chest. Um, i, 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 i niestety nie mam więcej za bardzo innych skrzynek, ale wydaje mi się, że Magical Chest sam to jest wystarczająca sprawa, także słuchajcie, trzymajcie kciuki, że będzie legenda, bo jednak na tej arence to jest coś koło dwudziestu procent, a to jest naprawdę dużo. Dobrze. Uff. Jak ja lubię otwierać te skrzynki. Okej. Kurde, jeden Dart Goblin, niedobrze. Żeby, no nie. Nie. sto procent, że nie będzie. Kurde, no. A już miałem nadzieję, że jakaś nowa legenda wpadnie, bo... Da... Super lustra. No okej, czyli no niestety nie zobaczyłem za bardzo podsumowania, ale no nie wyszło, nie wyszło zdecydowanie tak jak chciałem. Cztery lustra. Wow, mogę zrobić lustra na <laughs> level czwarty, super. Kolejny epic. Pamiętam, jak kiedyś myślałem, jejku, zrobienie epika na level czwarty, ile to trzeba rzeczy, przecież to mi się nigdy nie uda żadnym, a teraz już mogę praktycznie połowę epików na czwarty zrobić. No, no dobra, może z połową przesadziłem, ale na pewno dużo. Um, no i co, żeby to, żeby przynajmniej opić tego Magical Chesta, może pójdziemy sobie na arenki, albo, albo, albo nie. Dokończmy challenge'a. Uff, może challenge za, myślę, że z dziesięć minut na luzie zrobimy, mm, zaskoczy nas tutaj czymś pozytywnym. Piecyk, okej, niech będzie piecyk, mi to nie przeszkadza. Chociaż ciekawie, bardzo szybko wystawiony ten piec. Ja sobie pojadę na spokojnie bowlerem, czekam, mogę dostać tam raz, to dla mnie to nie jest, słuchajcie, nic. To już ten bowler powinien ładnie zebrać, chociaż... Dobrze, zebrał, zebrał. No i okej, mogę dać już X-Bowa, teraz na spokojnie tylko dam sobie mega miniona i będzie git. Okej, dawaj, jest, ładnie przejechał wszystko. Już patrząc, e, patrząc na ten piecyk e, wystawiony po prostu tak szybko, się domyśliłem, że to nie jest po prostu za wysoka, a, że tak powiem, arenka. A teraz to, to trochę dobiło to myślenie. Tak, wiem, teraz też źle zareagowałem, ale naprawdę.
Postawcie się w mojej sytuacji, że jakby nagrywacie odcinek i cały czas skupiacie się też na komentowaniu, a nie tylko na rozmawianiu. Także no, jest to naprawdę ciężkie, aby wszystko robić idealnie. Także mówię, wybaczcie mi, jak są jakieś błędy, bo będą, e, były i będą zawsze, bo ciężko jest grać idealnie w tym momencie, jak się komentuje dla was gra, bo tak jak mówię, mogę albo się mało odzywać i grać dobrze, albo właśnie dużo się odzywać, ale no grać tak po prostu średnio, bo nie jest to wiadomo jakaś zła gra, no ale no wtedy nie jest to na takim moim normalnym poziomie, przepraszam, aż mikrofon ruszyłem z wrażenia, także no i właśnie tutaj wypuścimy X-Bowa w tym momencie, ale trudno, przynajmniej będzie kolejny Tankers i Inferno Tower na daleko, super. Mm, nie, no dobrze, golem się ładnie rozbije, tutaj nie ma zatrzymania, nawet zapć tu nie pomoże w tym momencie. Super, e, ładnie zatrzymane, jako że ma fokus na bowlerze, dam sobie mega miniona, który powinien zaradzić tutaj. No, przynajmniej tak, na spokojnie sobie zaradzi. O jejku, jejku, ale żeś się wepchał. A, no, no, na spokojnie, na spokojnie. Teraz tylko princeska jeszcze na trochę dobicie go. I pięknie, że tak ze dwa strzały walnęła raz. Okej, nie, jeden, tylko bo ma deloga, no tak, to można się było spodziewać. Pójdźmy sobie jeszcze Ice Wizarda tutaj, żeby właśnie e, zbierał te Fire Spiritsy. I wydaje mi się, że nie wiem, czy jak to zrobić teraz w tym momencie, tak się zastanawiam. Właśnie, bo wiedziałem, że wypuści golema, bardziej polecam, e, polecam, po prostu bardziej wolę teraz pójść na taką pozycję defensywną i potem wyjść właśnie z X-Bowem. No to chyba będzie najsensowniejsze. Tak, to zdecydowanie będzie najsensowniejsze. Mm, wystawmy to w ten sposób, dajmy sobie tutaj princeskę i to chyba będzie spoko. Tak, to sobie zapójmy. Mm, armia szkieletów, jak najbardziej, armia szkieletów to jest tutaj dobry pomysł. No i X-Bow na straży wyjeżdża, także super. No i teraz, teraz musimy po prostu zniszczyć piecyk, a przyznaję, że... No ty cwaniaku, o ty cwaniaku, nie, ja tu mam na ciebie haka. E, także no problemo, tutaj okej, dobrze wystawiony, w sumie beznadziejnie wystawiony, dla mnie dobrze wystawiony um, Electro Wizard. Super, i mamy to, słuchajcie, chyba to mamy, z naciskiem na chyba. Okej, dawać, dawać, zniszcz piecyk. Mm. Denerwujesz mnie, kolego, naprawdę, <laughs> i gra z ogniem. Okej, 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 no nie, no coraz bardziej gra z ogniem ten kolega. I to mi się nie podoba, okej, nie stać cię na, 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 na golema. E, straciłem słowo przez chwilę, okej, i zap. Ojej, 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 jest, nie jest. E, może teraz? Um, niby tak, ale nie do końca, dawaj, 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 jest. Uff, mamy fokus na wieży, super. E, teraz tylko dać w tym momencie bowlera. Oj, nie, dwie minuty, dobrze, mamy jeszcze dwie całe minuty, żeby się do <laughs> niego dobić.
Um, nasz bowler się zaciął, patrzy się tutaj na kolegę tylko, okej, czemu by nie. Mm, mogłem grać tym e, X-Bowem zdecydowanie bardziej na obronnej pozycji, jeszcze źle go dałem właśnie. Ale okej, dajmy sobie tutaj Inferno Towera, niech on już rozbije tego golema, bo to jest ważne. Zaraz pójdzie jakiś, e, myślałem, że Executioner, okej, poszła mi pekka. No ale spoko, pójdźmy teraz na to tylko armię szkieletów, która powinna wszystko na siebie pozbierać tutaj ładnie. No i musimy jakoś zniszczyć ten piec, żeby princeska się dorwała do wieży, ale widzę, że on nie pozwala nam na to. Mm, więc zdecydowanie pójdźmy na taką ofensywę, pójdźmy na naszego bowlera. Kurczę, ten um, Electro Wizard strasznie mnie denerwuje, to jest tak irytująca karta w tym momencie, że ja nie wiem, okej, niepotrzebnie drugie Inferno dałem, jestem to świadomy. Ale okej, podwójny fokus się złapie, to chyba dobrze. Okej, a dawaj Ice Wizard. Dajesz? Okej, świetnie. I teraz szkielety, szkielety niech tu pocisną ładnie, jest! No nie, nie dobiję się do niego. A wiem, zaraz go zapami będę cichnął. I łyk, jeden zap. Okej, um, nie wiem czemu, ale to mi się nie wydaje teraz najsensowniejszym zagraniem, ale spróbować zawsze można. Okej, Inferno, oj, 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 jest, dobra, mamy to. Mm, rozbijaj się, cwaniaku. No nie, czemu ten... Mm, denerwuje mnie to, no nie, nie zdążę wprowadzić jeszcze trzech zapów, bo on tutaj nie ma tylu obrażeń, e, co mój zap na jedenastym. Mogłem wcześniej to zacząć robić i to by było o wiele mądrzejsze, a w tym momencie, chociaż słuchajcie, żeby piecyka nie dał, żeby piecyka nie dał, ale da piecyk. Dał nawet golema, co przyznaję jest jeszcze większym problemem. Dawaj, bowler, no bowler, no popchnij jedną kulę, no, no proszę cię, ale cię, ja cię grzecznie proszę, stary, to proszę, proszę, zrób to. Proszę cię, bowler. No nie, nie wypuszczę drugiego zapa, z tym ile ten zap zadaje? Na pewno nie zadaje siedemdziesiąt, właśnie sześćdziesiąt, o kurde, zaraz sobie tu przegram, zaraz sobie przegram. No nie, przegrałem sobie. Przegrałem, jak nic przegrałem. Dawaj, princeska, oj, jo, jo. Tak się <laughs> ratuje sytuację. Tak się ratuje sytuację. Good luck, jak najbardziej good luck, ale to było fartowne. Ojejku, ale to było fartowne, masakra. Ale super, udało się, nie wiem co ja tutaj odwaliłem, ale cieszę się. Była długa, męcząca bitwa, niestety nie dobiłem się. Mogłem wcześniej myśleć z tymi zapami, to bym się dobił. Ale to było naprawdę ciekawe. Okej, teraz walczymy z Kardelem z Indo Elite, um, także zaraz zobaczymy, co tutaj Kardel wymyśli. Jeszcze jedną rzecz muszę szybko zobaczyć, bo obiecałem pewnej osobie, że ją pozdrowi, właściwie dwóm pewnym osobom, a miałem to zapisane na telefonie, ale nie, dobrze, po prostu zrobię to w następnym odcinku, bo na odcinku trochę głupio jednak sprawdzać to, co się dzieje na, me na Messengerze w galerii. Mm.
Hmm. Jakbyśmy to mogli rozegrać? No, jestem prawie pewien, że Inferno Tower, e, Inferno Tower, tak, e, plus armia szkieletów będą tutaj dobrym pomysłem. Oj, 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 oj. E, proszę cię, nie mi Freeza, nie, nie, nie mi Freeza, nie. <laughs> Ojej, dzięki. No, no. Jak ja, jak ja tego nie lubię, jak ten bowler się tak ścina, to jest straszne po prostu, jak tego bowlera maltretuje po prostu ten Electro Wizard, naprawdę. To jest też straszna kontra, jakby... Nie rozumiem, e, jakby Supercell miejscami próbuje przywrócić takie karty jak e, duża P K do mety, ale potem nagle, wiecie, dają jakieś buffy na dużą P K i tak dalej, a potem nagle myk, taki Electro Wizard, który taką pekę praktycznie blokuje w miejscu i nie jest ona w stanie nic zrobić. Jakby nie rozumiem poczynań e, Supercella, co oni robią. Dlaczego nagle mm, dają kartę, która jest praktycznie największą możliwą ko kontrą na jednostkę, którą chcą przywrócić do mety. Jaki to ma sens? Bo ja nie mam pojęcia, jaki to ma sens. Jak dla mnie żaden właśnie. Jak ktoś wie, dlaczego oni robią tego typu akcje, może mi wytłumaczyć, bo ja naprawdę chyba się nie domyślę. Mm, no i okej, panie Kardeler, teraz ma wieża fokus na Elektrowizardzie. No nie, no, no nie, no. Ale tak się nie robi, no. <laughs> Ale jak to tak? Dlaczego ja nie dałem Inferno Towera? Ojejku, no to czemu ja to zrobiłem? <laughs> Halo, niech ktoś mi powie. Znowu się zagadałem, nie wpuściłem tych jednostek, co trzeba. Nie wiem, czemu cały czas tak poprawiam te włosy, jak jakiś laluś. Dobra. Mm. Chociaż przynajmniej, że nie są dzisiaj najlepsze. Dobra. Ojejku, dawaj princeska je. Chciałem powiedzieć, że princeska dobra dziołcha, a tu jednak nie. Mm, bowler, bowler, jak najba... Idź pan mi z tym, nie. Idź mi z tym, dziękuję. Okej, okej, nie, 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 nie. Nie, no idź z tym. Idź, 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 a kysz. Eee, dobrze, no mam tutaj niezłą, że tak powiem, armię, ale właśnie on ma Gianta. O, to chyba będzie spoko zagranie, bo on w tym momencie nie ma Electrowiza, który by tu bardzo mógł mi naprzeszkadzać, ale w tym momencie no nie naprzeszkadza mi jednak. Dobra, o, dawaj Inferno, świetnie. Nie, no. Gdzie mi z tym, no idź mi z tymi szkieletami. Mm, o nie, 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 nie. Naprawdę? Naprawdę? No musiał mieć tą firebola, no trudno się mówi, słuchajcie. Nic się nie stało. Ostatnio tym deckiem strasznie mi nie idzie, strasznie dużo przegrywam. Ledwo jestem w stanie wyjść na zagranicę cztery tysiące sto pięćdziesiąt pucharków, potem z powrotem schodzę, także to jest lipa, bo wkurza mnie to, zobaczcie, jak są arenki, chwila, nawet wam pokażę tutaj, battles, cały czas mnie denerwuje to, gdzie są jakieś areny normalne, tu nie są areny.
Że cały czas to akurat była normalna gra, ale te ciągle jakieś Royal Gianty gdzieś tu są, no nie, to znowu jest turniej. No ale cały czas, widzicie, tu jest Royal Giant, tu jest Royal Giant, e, tu jest Royal Giant, nawet Royal Giant level trzynaście, tutaj znowu karty level trzynaście i to jest naprawdę denerwujące, słuchajcie, wszędzie są jakieś Royal Giant, widzicie, kolejny Royal Giant, to co, Giant, e, zwykły Giant level dziesięć, tutaj kolejny e, ten Royal Giant i to jest straszne, Royal Giant, Royal Giant i Royal, Gi-, Royal Giant, Royal Giant, Royal, Royal Giant i z tym nie idzie praktycznie walczyć tym X-Bowem, naprawdę, to jest masakra. Okej, ale w każdym razie już dosyć mojego gadania. Nawet jak będzie siedmio, e, winowy, tak, e, chest, to i tak się będę cieszył. Maximus, Maximus, chyba dobrze przeczytałem twój nick. Lecimy na pyrkę tutaj, także Maximusie, Los Hermanos C P. Zobaczymy, co twoje Los Herman-, Hermanos C P potrafi. Okej, Wiedźma na bowlera. Dawno nie widziałem Wiedźmy w ogóle. Niby popularna karta, ale tak ono nie widuje się jej za często. No okej, mm, to bowler już sobie tutaj zgasi, tutaj nawet nie ma o czym gadać, to jest po prostu, po prostu trzy kule, no może cztery. Chociaż tu bardziej chyba trzy czy cztery, trzy, nie no chyba trzy. No tak, trzy, dobrze. Mm, X-Bow, mogłem nawet wcześniej dać, ale przeczekałem, nie wiem po co, znowu się zagaduję. No trudno. Mm, Mega Minion zawsze spoko, wiecie co? Dobrze, te, uz-, uznajmy, że tego zapa nie było. Um, bowler, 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 myk. O tak, to mi się podoba, słuchajcie. No i mamy ładnie fokus na wieżę, teraz sobie sobie ją jeszcze gdzieś, myślę, że do czterystu, nie, nawet całą możemy zniszczyć. No nie no, do czterystu nawet bardziej, tak. Chociaż, nie no, do czterystu, to czterystu, dobrze powiedziałem. Mm, już też ma się, ma jak się zagrało tym X-Bowem tyle set gier, to też się już ogarnia powoli, takie sprawy. Pyk! Dobrze, pięknie, skontrowane. Teraz bardziej się kontruje, mm, armią szkieletów niż zapem, bo ten zap prawie no nic nie robi. E, i to jest trochę smutne, że ten zap już nic nie robi. Myk. No Lary, zostaw ją, dzięki. Myślałem, że się uda, ale niestety na kompie jeszcze podczas nagrywania nie zrobię takiej akcji. Czasem na telefonie mi się udaje na tyle szybko wypuścić zapa, żeby zdjąć te Fire Spirity. I to jest śmieszne, że tylko tak pczt, od razu, nie? Na instant, po prostu i zap i potem tylko takie wow. <laughs> Nawet sam się dziwię, że mi się czasem udaje, rzadko, bo rzadko, ale się udaje. Oj nie, i tu właśnie zagrał bardzo, bardzo ładnie. A, dobrze mnie to obiło, przyznaję. Ale ja też sobie nie zagram dobrze. Oj nie, jednak nie zagrałem tak dobrze, jak chciałem. Mm, to też był beznadziejny zap, przyznaję. Pamiętam, że kiedy, kiedyś byłem mistrzem zapów, bo ogólnie cały czas praktycznie nie było odcinka, gdzie przynajmniej ze dwóch tego typu zapów nie walnął. No ale okej, a... No, no, halo, halo, kole, kolego, kolego, czy, czy to możesz mnie dopuścić do tej muszkieterki? Ja się pytam. Dzięki, tak, tak, no, no, no. Okej, niech ci będzie. Oj, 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 oj. Um...
Nie jest źle. Tak na chwilę, tak nie wiem czemu aż tak osobiłem, tylko mm, i tak zamuliłem, nie, nie wiadomo o co chodzi zupełnie. Pewnie większość się będzie dziwiła, sam się dziwię, co ja zrobiłem. A już jest późno, przepraszam, szkoła, wszystko, wybaczcie mi, naprawdę, wybaczcie mi, przepraszam, to się nie powtórzy, tak? Mm, no. Idź mi z tą wiedźmą, no. Okej, um, teraz jeden dobrze zagrany X-Bow i powinno być po robocie, chociaż zobaczcie, jak mnie on teraz pobijał strasznie. Mm, nie, to jest G G. G G, jestem w stanie, musiałbym mieć rakietę. Nie ma rakiety, nie ma wygranej. Dziękuję, osiem wygranych, osiem minut. Także Maximusie, twój Los Hermanos C P nie poradził tutaj tak dużo. Uff, i lecimy z koksem. Zobaczymy, do ilu dobijemy. osiem, jest osiem, dobrze. dziewięć będę szczęśliwy, tak? Pamiętam, że kiedyś za dziewięć dropnąłem legendę, więc może będzie powtórka z rozrywki. Okej, ósmy level to na pewno wygrana, powiem wam. Jeszcze nie przegrałem <laughs> nigdy z żadnym ósmym levelem na challenge'u. Okej, zobaczmy. O, wiedźma, wiedźma level cztery na ósmym, no, no, no. No dobra, szacun, szacun. To jednak masz, okej, ty też level cztery. Dobra, masz jednak szansę wygrać. Jednak masz tą szansę. Mm, także git. Mm, albo i nie masz, nie wiem, bo w sumie ma mm, tego Gianta, no ale on też, no nie jest aż tak O P. No. Okej, spoko. Akurat przedłużyłeś tutaj, e, że tak powiem, w sumie nie, pozbył się eliksiru i teraz ja mam tutaj łatwe dojście. Ojejku, armia szkieletów level osiem. Teraz ten Ice Wizard będzie niszczył przez solo. No i okej, ładnie sobie atakujemy jego wieżę. Zobaczymy, czy uda nam się zrobić z tego trzy koronki. Mm. No nie wiem. Bo jestem pewien, że to wygram. No, no trochę tak nieskromnie, no ale no ciężko jest przegrać tutaj z ósmym levelem, naprawdę. Ósmy level jeszcze nie mają doświadczenia i zazwyczaj mają źle zrobione deki. No także wygrywa się z nimi zazwyczaj na easy. A myślę, czy nie wyjechać właśnie na te trzy koronki, bo wydaje mi się, że to będzie dobry pomysł. Chociaż, nie wiem, można albo spróbować drugą wieżę dobić, albo właśnie jechać na trzy. Ale ja się chyba na trzy pokuszę, słuchajcie. Nie wiem, czy mi się uda, bo to jest jednak X-Bow. E, zrobienie X-Bowem trzech koronek to naprawdę jest osiągnięcie, nie żartuję. Mm, princeskę jeszcze chwilkę i możemy ją tutaj wystawić, super. Mm, Okej. Czemu by nie? Mm, no dobra, niech będzie. Um, czemu by nie? Spoko, no źle wystawiłem Inferno, bo mi zdjęło a, moją princeskę, no ale nic się nie stało tak naprawdę. Zobaczcie, jesteśmy tutaj cali zdrowi, na, nas prawie nic nie obiło, także gitara się ma. O, jest piękny zapik, e, wpadł, że nic nawet mnie nie obiło, mm, także ja lecę na trzy, nie, ja, ja muszę zrobić te trzy, to się uda, słuchajcie, Andrzej Duda to się uda, albo Andrzej Uda to się Duda, jak to woli. Mm, Okej, ładnie przyblokowałem Ice Wiza. To mi się podoba. Ja się tutaj składam. Wiem, że on zaraz wypuści tego Gianta, ale właśnie nawet dobrze, żeby go wypuścił, słuchajcie. Battle Ram, okej. Battle Ram też spoko. Mm.
Ciekawie. Oj, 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 dobra, żeby on sobie wybuchł w tych. Wybuchaj tam, wybuchaj tam. Niech cię tam wybuchną. Bowlera dajmy też na odległości tutaj jakieś, chociaż pewnie i tak w to wejdzie. Tak, na pewno w to wejdzie, ale tam... O nie, za ten, uratował mi bowlera. Super. A, Mega Minion, armia szkieletów. Ojejku, ojejku, ojejku. Mm, druga princeska, drugi X-Bow. Aj! Dawaj. Dobrze, jest, mamy to. Słuchajcie, tak, powinniśmy go nawet dobić tym, co mamy. Uwaga, czy się uda, czy się uda. Dobrze, jest, mamy to. Są trzy koronki, udało się, także dziewiętnaście sekund do końca, ale są trzy koronki, także jak jest ósmy level, to ja mówię, to już się tutaj bawię. Mm. Estrella dwukropek trzy, spoko, dzięki za dwieście golda, no i dziesięć kart oczywiście, także mamy dziewięć wygranych, trzymajcie kciuki, bo następna wygrana to już chyba dwanaście albo jedenaście kart, nie wiem. Eee, no i nie ma, nie wiemy, jaki teraz jest przeciwnik, właśnie to jest to zaskoczenie na challenge, że to może być nawet ktoś, kto ma pięć tysięcy pucharków normalnie i wtedy to jest ciężki przeciwnik i to na pewno ciężki, mm, albo po prostu ktoś, kto ma nawet trzy i pół tysięcy może być już ciężkim przeciwnikiem. Cacper dziewięć Mistrz Zapów powraca. Nie, to jest, o, nazywam ten odcinek Mistrz Zapów powraca, słuchajcie, starzy widzowie będą wiedzieli, o co chodzi. Po, powrót mistrza zapów go nazywam, naprawdę. Jestem pewien, że starsi widzowie będą wiedzieli, o co chodzi. A nie, no, no, no nie, naprawdę, mistrz zapów powraca. To jest masakra, no okej. <laughs> Okay. Dlaczego mnie to tak śmieszy? To ja się powinienem właśnie smucić, że robię takie akcje. Właśnie teraz znowu wystawiłem złego X-Bowa. Okej. Mm. Okej, i zobaczcie, i jeden z wystarczy zły X-Bow, bo gdyby on był kratkę dalej, to już byśmy, e, bo te minionki by sobie <laughs> już umarły. No dobrze, dobrze, niech będzie i tak, słuchajcie, i tak <laughs> jesteśmy na plusie. Okej, nieważne, nieważne, lecimy z koksem, także Xplodek Casfood. Zobaczymy, co nam tutaj pokażesz. Bowler, spoko, bowler to luz. Na bowlera ogień kontrujemy ogniem, tak, na ogień ogniem. Mm, także bowler na bowlera. Nie... Nie, nie, on na pewno ma zapa. Hmm. Okej, tornado na drugą stronę. To było mądre, to naprawdę było mądre zagranie. Mm, I prawdopodobnie nasza wieża będzie bardzo, bardzo mocno bita. Jeszcze puści jedną kulę przecież. Dwóch na pewno nie, tak, ale to było mądre, to naprawdę było dobre, dobre zagranie. Nie zapuję tego, dam się obić o te czterysta, czy ile tam to tam nie obije? Chyba czterysta, coś takiego. Albo na trzysta, nie wiem, coś koło czterystu na pewno. Mm. Spoko. Ładnie tutaj zagrał, mm, także musimy się tutaj strzec. Puśćmy kolejną princeskę na obicie, bądź też nie. Nie wypuszczaj Graveyarda, nie wypuszczaj Graveyarda, nie wypuścisz, nie, zabraniam ci, nie, nie wypuszczaj Graveyarda, no nie, nie puszczaj go, nie, masz zakaz, nie, po prostu, no po prostu nie, pogódź się z tym, że nie. Mm, no i musiał go puścić. A, ale okej, teraz mamy lepszą obronę, fajne tornado, ajajajajaj, Wizard, tankuj, dobrze, tankuje, super. Teraz możemy puścić naszego X-Bowa, tylko chwila.
Okej, odepchał nam wszystko, super. Dwóch Ice Wizardów i Bowler. Mm, damy radę, damy radę, słuchajcie. Teraz tylko zbierać eliksir, bo nie mamy na nic. Mm, niech teraz nie, nie puszczaj nic, no nie puszczaj. Kurde, czemu ten bowler stanął, czemu to nie idzie po mojej myśli? Ale okej, Inferno i tak broni, i tak broni. Mm, jest Mega Minion, słuchajcie, dobrze, dobrze, lecimy, lecimy na defensa. Armia szkieletów, to się może udać, to się naprawdę może udać. Mm, czy to się uda? Nie, nie uda się, bo ma dekłodę. Mm. On ma Graveyarda, my nie mamy Graveyarda, to jest, to jest nasz minus, że tak powiem, to jest jego przewaga. Mm. O, ty cwaniaku, Inferno Tower. Nie no, ale słuchajcie, wiem, ja tak zamulam strasznie, nie wiem, czemu coś się dzieje ze mną, ale czuję, że ja trochę zamulam na tym odcinku, ja was naprawdę przepraszam, ja nie wiem, co się dzisiaj dzieje. Obiecuję, że ja się normalnie tutaj poprawię, bo ja nie wiem, tak być, słuchajcie, nie może, no, X-Bow. Nie no, przegraliśmy to. Dekłoda jedna jest po nas. Chociaż, no, jest jakaś opcja, że to przeżyjemy. Na pewno jest taka możliwość, ale marna, marna. To mi się nie podoba. Mm, no nie. No nie, on ma dekłodę. Rip. Okej, słuchajcie, no tak nie wiem. Oj. Mikrofon, spokojnie. Słuchajcie, dzisiaj na tym odcinku, wydaje mi się, że lekko pozamulałem. Przepraszam was za to, jak mówię, jestem dzisiaj zmęczony. Jeszcze trochę chory jestem, ale i tak wydaje mi się, że dziewięć minut to jest jakiś tam sukces. Także dobra skrzyneczka. Okej, żeby była legenda. Nie, na pewno już nie będzie legendy. Chociaż nie, na sto procent nie. Teraz jest nie, teraz jest rar, rar. Mm. Szkoda, szkoda. Ale nie było nawet epika? Nie no, dziewięć minut to powinien być epik, oszukują mnie tutaj. O, Ernest dropnął Magical, super, graty. No, wszystkim te Magicale ostatnio dropią, naprawdę. Wszystkim po kolei. Nie wiem, czy ta, właśnie jak to działa, bo wiem, że ten, że ja dropię Magical, potem mój kolega w klasie, potem jeszcze ktoś inny. Czy to jakieś serie, bo często jak mam... Coś mi się tu wyświetliło, wy to nie widzieliście. E, że jak ja dropię Magical, to nagle dziesięć innych osób dropi tego Magicala i nie wiem, jak to działa. Ale okej, ale wiem, że jest w każdym razie ten e, jakby ustalony plan, ale dobrze, dzisiaj nie o tym. Także, co ja klikłem, co ja klikłem, halo. Jeśli ten odcinek się spodobał, zostawicie po sobie łapę w górę, komentarz, bo to mnie naprawdę motywuje do naszego nagrywania. E, pisz, tak jak mówię, o właśnie, właśnie, wbijajcie na to konto na Facebooku, o którym mówiłem. Nawet zaraz, zaraz je założę dla pewności. Ja wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie, nie znam za was gadaniem, dzięki, cześć.